Dzień dobry, witamy Państwa. To jest audycja Prezydencki Kwadrans. Ze mną prezydent miasta Anna Mieczkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
I Kamila Paramierzyńska. Rozpocznijmy od budżetu, pani prezydent. Tak. Internauci zwracają uwagę, że budżet ambitny. Gdyby pani mogła kilka słów na ten temat.
Ambitny, bo po tych kilku latach, kiedy zmagaliśmy się z różnymi kryzysami, bo i pandemia, i wojna w Ukrainie, która wciąż trwa, ale również kryzys energetyczny, te inwestycje były realizowane, ale dzisiaj czas jest na powrót do takich inwestycji ambitnych, dużych ambicji, bo to pobudza gospodarkę. I zaplanowaliśmy rzeczywiście aż trzydzieści sześć procent budżetu to są wydatki na wydatki inwestycyjne. sto osiem, dokładnie sto osiemdziesiąt siedem milionów. I te inwestycje są podzielone na kilka kategorii. Jedne inwestycje to są te inwestycje, ja cały czas mówiłam, te, które już są realizowane, one muszą być kontynuowane, jak na przykład rozbudowa żłobka, budowa parkingu. To są też inwestycje, które mają już dofinansowania, więc to musimy realizować. Ale również są to inwestycje, które są inwestycjami wskazanymi przez mieszkańców, bo poprzedzałam konstruowanie tego budżetu spotkaniami w dziewięciu dzielnicach. Zebrałam wszystkie informacje i wszystkie potrzeby od mieszkańców. No i rzeczywiście no, są dzielnice, tak jak to jedna z naszych nawet radnych mówiła, że od kilkudziesięciu lat nie były tam remontowane drogi, więc dzielnica zachodnia teraz no, będzie nieco częściej uwzględniania, uwzględniana podczas tych planów inwestycyjnych, bo rzeczywiście te, te ulice, które są prostopadłe do ulicy Wylotowej, wyremontowanej przez powiat, one wymagają natychmiast remontu. To jest również Radzikowo, Radzikowo drugie, gdzie ulice Partyzantów, ulica Komandorska, one też, mieszkańcy bardzo długo czekali na remonty tych ulic. W każdej dzielnicy coś mamy zaplanowane, jakąś inwestycję, mniejszą, większą, w zależności od potrzeb. No i są to inwestycje, na same remonty dróg przeznaczyliśmy w budżecie trzydzieści milionów. I to jest ulica Bogusława Dziesiątego, gdzie też mieszkańcy czekają, ulica Chodkiewicza, Komandorska, Jedności, Wielkopolska, Wczasowa, Słowicza, Skoczylasa, Bursztynowa, Krzywoustego. Nasz wkład, bo to jest droga wojewódzka, ale my partycypujemy w kosztach. No więc tak to wygląda, ale też nie, nie szczędzimy na tak zwane miękkie wydatki, bo na realizację działań zdrowotnych przeznaczyliśmy dziewięćset ponad pięćdziesiąt tysięcy, więc kontynuujemy te programy zdrowotne, jak na przykład program rehabilitacji seniorów, czy na przykład szczepienia dla seniorów, czy na przykład program in vitro, który będziemy też uchwalali, bo, bo czekam w tej chwili.
Zwiększy się kwota, jeżeli chodzi o program in vitro, czy zostaje na poziomie?
Nie zwiększy się kwota, zostawiamy na tym samym poziomie, mamy już to przepracowane. Nam pozostawało w budżecie z realizacji tego projektu. No jest to program wyjątkowy, tu pary same podejmują taką decyzję. Mamy to, trzeba warto i warto to wspomnieć, mamy dofinansowanie z województwa zachodniopomorskiego, mamy dofinansowanie z powiatu, tu jest ta współpraca samorządów bardzo dobra, bo i powiat, i samorząd również patrzą na tę sprawę tak jak miasto, że po prostu trzeba pomagać tym rodzicom, które pragną mieć dziecko, a innymi metodami dotychczas nie, nie, nie mogli po prostu doczekać się potomstwa.
Mhm.
Więc również działania zdrowotne i, i, i ten budżet rzeczywiście jest budżetem ambitnym. Będziemy o nim dyskutowali podczas posiedzeń komisji, podczas Rady Miasta. Nie spodziewam się tu zbyt wiele dyskusji, ponieważ ja spotkałam się z przedstawicielami, z szefami wszystkich klubów pracujących w Radzie Miasta i z radnymi niezależnymi. Takie spotkanie się odbyło. Pokazałam wszystkie zaplanowane przeze mnie inwestycje i uwagi, które zostały przez poszczególne kluby do nas zgłoszone. No nie wszystkie, bo nie da się wszystkich inwestycji zaplanować. Tu nie ma też wszystkich tych inwestycji, które ja chciałabym zrealizować w danym momencie z różnych powodów. Zawsze trzeba wypracować pewien kompromis. Przede wszystkim dla mnie bardzo ważne jest to, co powiedzieli mieszkańcy podczas spotkań. No i oczywiście to, co przekazali mi radni, no bo oni są też przedstawicielami poszczególnych ym, dzielnic.
Pani prezydent, no i y, o dofinansowaniach Pani mówiła, są te inwestycje, które będą dofinansowane, ale czy nam na wszystko wystarczy pieniędzy? Bo z tym zawsze y, no, zadajemy sobie takie pytanie, czy faktycznie y, będzie czym sfinansować te ambitne plany?
No mamy... Tak, inaczej nie moglibyśmy budżetu złożyć. Mamy zaplanowane, zaplanowane wyrównanie tego deficytu poprzez nadwyżkę z lat ubiegłych, ale również w planach jest zaciągnięcie kredytu. O tym też radnym będę mówiła, ale to jest w planach. Planowaliśmy podczas konstruowania budżetu w poprzednich latach, też zdarzało się, że planowane było zaciągnięcie kredytu, później okazywało się jednak, że nie. Ja, proszę Państwa, też mam tego świadomość, że teraz po piętnastego października zmieniło się podejście tych, którzy będą rządzili naszym krajem, do K P O i do środków zewnętrznych, więc liczymy na to, że to K P O wreszcie zostanie uruchomione, że wniosek zostanie złożony, że pieniądze popłyną, bo część z tych inwestycji doskonale się wpisuje w ten Krajowy Plan Odbudowy. No, rusza też F E P S, czyli te Fundusze Europejskie Pomorza Zachodniego. Rusza już nasz Z I T, ten nasz Kokobi, więc tam też są pieniądze dla nas zapewnione, zagwarantowane i to już nie jest w trybie konkursowym, ale ruszają też różne programy ministerialne, więc no też nie ukrywam, że liczymy na to, że te środki zewnętrzne będą też płynęły do nas. Jesteśmy do tego przygotowani.
Mamy biuro, które zajmuje się pozyskiwaniem funduszy i rozliczaniem funduszy zewnętrznych, więc tu jesteśmy przygotowani. Stąd też sporo, bo cztery prawie i pół miliona wydajemy na, na przygotowanie dokumentacji projektowej. No ale jeżeli w najbliższej perspektywie będą ruszały kolejne konkursy, to my jako miasto musimy być gotowi do tego, żeby sięgać po środki zewnętrzne. Stąd też optymistycznie patrzę na, na to, co będzie się działo w budżecie w przyszłym roku, bo no tak jak powiedziałam, czekamy na uruchomienie środków zewnętrznych i myślę, że w dużej mierze one będą rekompensowały te wydatki.
Internauci pytają o kontynuowanie programu rehabilitacji seniorów i tu już Pani powiedziała, że znajdą się na to pieniądze.
Tak, oczywiście.
No to kolejna rzecz, o którą pytają internauci, dotyczy także budżetu. Wybieg dla psów, internauci mówią, świetnie zrobiony, ale nie ma oświetlenia. Będzie?
Tak, i to jest słuszna uwaga. I tu przepraszam, że od razu podczas prowadzonego remontu o to nie zadbaliśmy. Faktycznie tak jest, no, jest tam ciemno i, i już wydałam taką dyspozycję. Przygotujemy dokumentację projektową i będziemy, na pewno doświetlimy to miejsce. Natomiast no, też tu proszę o cierpliwość, bo dzisiaj znaleźć dobrego projektanta graniczy niemal z cudem, więc pani naczelnik już ma zadanie postawione. Zaraz po tym sygnale wydałam taką dyspozycję, więc będziemy przygotowywali zapytanie ofertowe, przygotujemy dokumentację i na pewno, na pewno za jakiś czas, kiedy nie odpowiem internaucie, bo, bo nie jestem dzisiaj do tego przygotowana, ale na pewno podejmujemy to zadanie.
No to teraz Pani Prezydent o wielomilionowej inwestycji, bo ma kosztować około dziesięć milionów złotych, nowa murawa i jeszcze kilka innych rzeczy dotyczących stadionu miejskiego, ale okazuje się, że jest konflikt. Wszyscy myśleliśmy, że miasto i władze piłkarskiej Kotwicy mówią jednym głosem. Okazuje się, że jest dwugłos, że jedni chcieliby szybciej, miasto mówi spokojniej, trzeba wszystko przygotować. O co chodzi, Pani Prezydent?
No chodzi o to, że po prostu my musimy zrealizować te inwestycje zgodnie z prawem zamówień. I ja to rozumiem i pewnie rozumieją to również mieszkańcy, natomiast no, władze klubu tak jakby nie chciały przyjąć tego do wiadomości, bo ja zakładam, że wiedzą o tym, że prawo zamówień publicznych funkcjonuje w sferze publicznej, w sferze finansów publicznych.
Mhm.
Nie ma konfliktu, jest tylko po prostu, tak jak pani powiedziała, dwugłos. Ja mówię publicznie i otwarcie i powiedziałam o tym również naszym radnym, że żeby wydatkować tak dużą kwotę, bo jest to razem dziesięć milionów, bo to nie jest tylko murawa, pani redaktor, to jest również przyłącze ciepłownicze, to są również miejsca dla dziennikarzy, to jest do, dostosowanie w ogóle stadionu do potrzeb transmisji, oświetlenie awaryjne, zasilanie reklam, instalacja fotowoltaiczna, okablowanie energetyczne i Te wszystkie elementy, które wpływają na bezpieczeństwo, czyli wzmocnienie tego sektora dla gości oraz nowa brama wejściowa.
Mhm.
I to wszystko zostało skalkulowane, skalkulowane na taką kwotę. Oczywiście ta współpraca ze strony miasta jest i będzie, bo ja Kotwicę mam w sercu, chodzę na mecze i kibicuję naszej drużynie, ale trzeba powiedzieć sobie otwarcie, że to nie chodzi tylko o murawę i nieprawdą jest, że murawa potrzebna od zaraz, bo po pierwsze ta murawa podgrzewana będzie potrzebna wtedy, kiedy klub wejdzie do pierwszej ligi, a my jeszcze nie zakończyliśmy rozgrywek. Zaczęła się runda wiosenna i ona zakończy się sukcesem, mam nadzieję, Kotwicy, ale jeżeli nie zakończy się sukcesem, no to będzie sytuacja, to będzie powtórka tej sytuacji z roku ubiegłego. No ale jeżeli wejdzie Kotwica do pierwszej ligi, to rozgrywki pierwszoligowe rozpoczną się w lipcu, w drugiej połowie lipca. Mamy zatem czas w sezonie letnim na wykonanie murawy. Druga rzecz, to tak jak mówią eksperci, że wysiewanie murawy, czy też wykładanie murawy w grudniu albo w styczniu, jak tu pan dyrektor udowadnia, że murawa potrzebna od zaraz, bo muszą piłkarze grać, mija się z celem, bo okres wegetacji roślin jest nieubłagany i trawa, jeżeli zostanie wysiana w grudniu i w styczniu, no to nie trzeba tu być Einsteinem, żeby wiedzieć, że ona potrzebuje kilka tygodni, żeby po prostu wyrosnąć. Nie wyrośnie zimą, czyli wyrośnie dopiero wiosną. Więc pytanie do pana dyrektora, to gdzie będzie Kotwica grała? Z tego co pamiętam z tabeli, z informacji dwudziestego czwartego lutego rozpoczyna, rozpoczynają się rozgrywki po przerwie, więc gdzie oni będą grali? No będą musieli korzystać ze stadionu szczecińskiego, więc tu po prostu jest kompletne niezrozumienie. Ja chcę powiedzieć jedno. My podpisaliśmy z Kotwicą, bo chcieliśmy szybko, no, no szybko przystąpić do realizacji tej inwestycji. Dowodem tego jest, że ogłosiliśmy przetarg, pomimo tego, że Kotwica nie weszła do pierwszej ligi, pamiętamy wszyscy mecz siódmego czerwca i wtedy okazało się, że zostają w drugiej lidze, ale ja wtedy publicznie też powiedziałam, że no ale obiecałam, będę robiła tą murawę, robimy, złożyliśmy wniosek do Ministerstwa Sportu, ogłosiliśmy przetarg. Niestety kwota, którą wykonawca zaproponował, przekraczała znacznie kwotę, którą mieliśmy w budżecie, więc przetarg zgodnie z prawem został unieważniony. W międzyczasie pojawiła się informacja o tym, że w Polskim Ładzie są pieniądze i będzie można aplikować i miałam takie zobowiązanie ze strony pana posła Hoca. Dotrzymał słowa, otrzymaliśmy osiem milionów, więc razem już na stole dzisiaj leży dziesięć milionów. No i no, przedstawiciele Kotwicy no, próbowali rozmawiać, żeby jak najszybciej, jak najszybciej, więc podpisaliśmy takie porozumienie. Nasi, nasza kancelaria prawna przygotowała takie porozumienie. Kotwica zobowiązała się do dostarczenia P F U, tego programu funkcjonalno-użytkowego. I tak też się stało, bo dziesiątego listopada klub złożył P S, P F U.
Niestety to P F U nie zmie-, nie spełniało warunków i formalnych, i prawnych i po prostu nie było możliwe wykorzystanie tego dokumentu w przygotowaniach do przetargu. Więc złożyliśmy pismo, żeby oni ten dokument uzupełnili. No, uzupełnili bardzo szybko, bo czternastego myśmy wysłali uwagi, piętnastego już wrócił ten dokument, ale ten dokument po prostu nie spełnia określonych warunków i po prostu on się nie nadaje do tego, żeby wykorzystać go przy e, przygotowaniu specyfikacji.
Mhm. Teraz miasto będzie robić to samo?
Ale oczywiście i od początku mogliśmy iść taką drogą, już dawno dokumentacja byłaby, więc ja już mam wyłonionego w zapytaniu ofertowego wykonawcę, nie będę się, nie będę ulegała na pewno żadnej presji, nie będę ulegała żadnym tu pomówieniom, szantażom i tak dalej. Po prostu zrobimy to zgodnie z prawem zamówień publicznych.
Pani prezydent, z jednej strony działacze Kotwicy mówią, że miasto nie robi nic, żeby zrobić to szybko, a z drugiej strony mówi Pani o tym, że to tak naprawdę po stronie też działaczy jest problem?
No ale dokładnie, no wystarczy to sprawdzić, że ten dokument, który oni dostarczyli, zdeklarowali się dobrze, no mieli zrobić to dobrze. Przygotowali taki dokument, którego nie mogliśmy wykorzystać, który był zbyt ogólny, który nie, nie dawał nam możliwości przygotowania przetargu i tego, tego przetargu po prostu nie mogliśmy ogłosić. No, miało to być realizowane w formule zaprojektuj i wybuduj. I okazuje się, że po prostu nie ma możliwości wykorzystania. Kotwica złożyła do nas pismo, że wycofuje te dokumenty. Ja już, te doku-, ja już to pismo podpisałam.
A rozmawiała Pani z działaczami, z prezesem?
Cały czas trwały rozmowy, cały czas trwały rozmowy i zapewnienia, że uzupełnią, uzupełnią.
A po tym, jak medialnie oni opowiedzieli o tym, że mają taki problem z miastem?
No ale pani redaktor, no prezydent miasta nie będzie ulegał żadnej presji, nie będzie medialnie wypowiadał się. No ja mówię o suchych faktach.
Ja nie mówię o medialnych, tylko mówię o spotkaniu z działaczami.
Nie, bo to miało miejsce chyba w weekend, tak mi się wydaje, więc, więc nie mieliśmy możliwości spotkania.
Mhm.
Pan dyrektor przyniósł pismo, w którym to piśmie, zresztą mi nie było, ja byłam w Warszawie bodajże w czwartek czy w piątek, już nie pamiętam, ale fakt jest taki, że wpłynęło do nas pismo, przekazaliśmy te dokumenty, dzisiaj idziemy inną drogą, rozstrzygnięte zostało zapytanie ofertowe, więc to świadczy o tym naszym zaangażowaniu i o tym, że my chcemy to zrobić. Zresztą jest dofinansowanie, po prostu musimy te pieniądze wykorzystać, bo byłoby grzechem zaniechania, gdybyśmy oddali pieniądze z Polskiego Ładu, ale niczego nie będziemy robili szybko, byle jak, ma być wszystko zrobione dokładnie, zgodnie z prawem zamówień publicznych. Zobowiązałam się, pamiętam, rozmawiałam z panią, pani mnie wówczas przepytywała i zadawała pytania, czy aby na pewno powinniśmy to robić. Tak, robimy to.
Dzisiaj dalej mam te wątpliwości.
Ale ja dzisiaj już nie mam tych wątpliwości, ponieważ mamy środki zewnętrzne, więc to nie jest obciążające budżet miasta, bo mamy osiem milionów z Polskiego Ładu i prawie dwa miliony z Ministerstwa Sportu. Mamy zapytanie ofertowe, przygotowana zostanie dokumentacja projektowa, ogłosimy przetarg i zostanie ten cały stadion dostosowany do wymogów pierwszoligowych.
Jeżeli Kotwica... Y, dzisiaj jest Pani w stanie zagwarantować, że jeżeli Kotwica wejdzie do pierwszej ligi, to będzie miała gdzie grać w Kołobrzegu.
No wszystko będzie szło teraz takim tempem. No kto sieje, proszę Państwa, trawę w grudniu?
No to jest moja odpowiedź na pytanie.
Działacze kotwicy.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To była audycja Prezydencki Kwadrans, prezydent miasta Anna Mieczkowska.
Dziękuję.
Kamila Paramierzyńska. Dziękujemy za dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia.